Siemanko, witam was bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek na moim kanale z Minecrafta na modach. Z modami tak naprawdę. No i co, nie będę tu nic mówił, to jest pierwszy odcinek. Wszystkie mody, które będą tutaj, gram na nich, to będziecie mieli je w opisie. No co, zaczynajmy. Minecraft z modami. Okej. Dobrze. Tylko żeby nam się biją plenty. Dobra, gotowe. Dobra, stwórz nowy świat. I teraz ciekawe, co nam się tu wyregeneruje. <laughs> Przepraszam, <laughs> taka pomyłka mała. Taki facepalm. No, regeneruj się szybciej. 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 Nie, no ile to się będzie regenerowało? Generowało. No, wiecie, o co chodzi. <clears throat> Mam nadzieję, że coś fajnego, bo będzie źle. Ojejki. O, no nie jest zły biom, tylko niech się dobrze zrenderuje. Świnki tu mamy. No, nie jest złe. Mojenki, czekajcie. Muzyki nie lubię. Dobra. I jeszcze, jak to się robiło? Sterowanie. F siedem. L F siedem. Okej. No, żartowałem. Oczywiście. Ale tak gdzieś tutaj. Okej. Możemy zaczynać. Jak zwykle zbieramy drew, drzewno. Hmm. Tak w moim języku drzewno. Uhu. Coś się stało. To króciutkie cięcie. Okej, dobra, jestem po krótkiej przerwie. Nie wiem, coś, coś tu się nam stało, ale właśnie nie wiem co. Jeszcze raz tak będzie, to no po prostu nie wiem. I tym się tu nie sugerujcie, to co przed chwilą tu z Escape'a wyskoczyło. Bo to i tak jest zmienione, mam wszystkie nazwy. Możecie sobie na niego wchodzić, tam wszystko i tak go nie znajdziecie.
Już świnki tutaj nam gadają. I chwila prawdy. No i teraz działa. Tak jak widzicie, mam tu tutaj too many item. Oj. Upsi. <laughs> Nie, bo czekajcie, jeszcze zrobimy inventory. Cheat, receptic mod. I teraz patrzcie. Możemy tu sobie patrzeć, co tam z tego można zrobić na przykład. Bardzo fajna i przydatna modyfikacja. A już zwłaszcza dla takiego jak ja tam często nie wiem, jak to zrobić. Bardzo nawet. No i co, no testowałem już paczkę, grałem tam na niej chwilkę. Wszystko było dobrze. Teraz postanowiłem nagrywać, no to fajnie mi się grało. Paczkę zrobiłem ja sam. No to jak będą jakieś bugi, no to, to wiecie, ja pierwszy raz nie to robiłem tą, robię takie rzeczy. Ale wydaje mi się, że jest fajna paczka. Teraz sobie pewnie mówicie, jo, ty taki młody, na pewno to zrobiłeś. Nie no, ja mam tak szczerze, przyznam wam się, nie mam oryginalnego Minecrafta. No co? Mam Minecrafta do zyczu, tam wszystko jest. Do, tam wszystkie mody. Tylko szkoda, że trzeba wersje się muszą zgadzać, bo to... Reny. Głupia świnka. Za to twoją koleżankę zabiję. Plan. Jej. Można to jeść? No jagoda. Jagoda to pewnie raczej tak, nie? Aha, odcinki będę kręcił tak około dziesięć minut, może tro-, troszkę krócej, to tam zależy. Ale to jest chyba troszkę za głośno. Trzeba to zmienić. Ule. F siedem. Dobra. No dobra, już jest lepiej na pewno. Ojejki. Będą się u mnie oprócz tej z mojej serii, tej właśnie, którą teraz prowadzę, będą się pojawiały odcinki z serii Igrzyska Śmierci. Będą one przeważnie prowadzone z polskim dawciem. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. On te, tam zaczął dwa dni temu nagrywać też.
No pewnie teraz będzie więcej, bo zanim ja to wrzucę, to... O, o, o. Nagrywam na zapas, ale to jest pierwszy odcinek. No to nie wiem, jak to tam będzie z tym. O, widzę, dostaliśmy kolejne serduszko. O, i to właśnie mi się tu podoba w tej modyfikacji. Patrzcie, mamy takie te, nie? Takie Rift Cane, czyli nie wiem, co to znaczy, nie lubię angielskiego. I patrzcie, możemy... Ojej, co nas tutaj tłucze. A! Ojej. Nie, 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 nie. Zostawcie biednego mnie. No. Dziękuję za uprzejmość. Gdzie ja dedłem? A muszę sobie na pewno waypoint ustawić. Uj. Casing dead point. Nie ma takiego. A, tutaj, dobra. Exit menu. Teraz jak będziemy dedali, to nam się będzie automatycznie robił taki checkpoint, gdzie dedliśmy, bo przydatne bardzo. Ja lubię często sobie dednąć. Znaczy się nie lubię, no ale tak już bywa. <laughs> Samo. Gdzie to było? A, kolejny śmieć. A, tu jest, okej. Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Zostawcie, zostawcie. Powiedziałem zostaw. Nie, <laughs> jeszcze mi się... Mm. I patrzcie, teraz przykładowo osiemdziesiąt dwie kratki stąd zginąłem. No i wyświetla mi się to. Co jest naprawdę przydatne, jak już mówiłem. O janki. A, nie. <laughs> Dajcie mi moje itemy. A, ten jeszcze. Nie, tu. O nie, on jest szybki w wodzie strasznie. O, dada. Jeszcze Andrzej. Dwa. A, bijcie tego. Nie, do kolejnej wody. No, ja jestem bardzo mądrym człowiekiem. Mm, bardzo. Obawiam się, że będziemy musieli zacząć od nowa i odzyskamy te itemki. I myślę, że zakończymy ten odcinek małym failem. No ale co?
Okej, dobra. Trzeba to tak zrobić po męsku. Załatwić tą sprawę. Nie tam po dziewczyńsku, babsku, czyli nie wiem. Krokodyle, idźcie ode mnie. Ja chcę tylko moje itemki. Gdzie one są? No to o, tu jest coś. Drzewko, jagódki. A ja bym chciał jeszcze... O nie, już tu, już tu jest. Ty śmieciu jeden. Zabiłeś mnie. I co, teraz uciekasz, nie? O, o, tego sobie zasadzimy w domu. Nasze jajko. <laughs> Zasadzimy. No, dobra. Zakończę tu, ten odcinek tutaj. O, jeszcze tego zabiję tylko. Andrzeja. Gdzie on jest? No nie, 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 nie. O, dobra. Skończę ten odcinek, bo to, to nie ma sensu, będę tak gadał. Odbiorę te itemki poza odcinkiem, a więc... Wojenki. Na razie. Uuu.